Nasze nieszczęście staje się bardziej eleganckie.
Time I'll do the same. I'll sit in my library in my nightcap and powdery gown, and I'll give as much trouble as I can.
Następnym razem uczynię to samo. Będę siedział w bibliotece w czepku i nocnej koszuli i sprawiał wam jak najwięcej kłopotów.
Perhaps I may defer it.
Może odłożę to do czasu, kiedy Kitty ucieknie.
I'm not going to run away, Papa.
Nie zamierzam uciekać.
If I should go to Brighton, I would behave better than you.
Gdybym pojechała do Brighton, zachowywałabym się lepiej niż Lidia.
You go to Brighton, I wouldn't trust you as near it as Eastbourne.
Nie puściłbym cię dalej niż do Eastbourne.
Not for £50.
Za żadne skarby.
No, Kitty, I have at last and you will feel the effects of it.
Nauczyłem się ostrożności i odczujesz tego efekty.
No officer is ever to enter my house again, or even to pass through the village.
Żaden oficer więcej nie przekroczy progu tego domu. Ani nawet nie zawita we wsi.
Balls will be absolutely prohibited unless you stand up with one of your sisters.
Bale są dla ciebie zakazane, chyba że będziesz stała z boku z którąś z sióstr.
And you are never to stir out of doors until you can prove you've spent 10 minutes of every day in a rational manner.
I nie wyjdziesz stąd, póki nie udowodnisz, że choć przez 10 minut dziennie umiesz zachowywać się przyzwoicie.
Well, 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 don't make yourself unhappy, my dear.
Nie smuć się. Jeśli przez 10 lat będziesz dobrą panną, zmienię postanowienie.
If you're a good girl for the next 10 years, I'll take you to a review at the end of them.